<laughs> Czego się cieszysz?
Tak, zaczynamy.
Zaczynamy! Cześć!
Cześć wszystkim.
Idę do przodu, idę, idę.
Witajcie.
Mów, co będziemy robić.
Creepery.
Dawa. Dobra, będziemy robić creepery, ale nie takie zwykłe creepery, tylko creepery z tym, channeling, czyli będziemy mieć pioruny. Ale żeby mieć pioruny, potrzebujemy poczekać na nieco inne niebo. To jest złe. Normalnie jest fajne, ale teraz nie. Potrzebujemy burzę. Zatem zrobimy tak. Pójdziemy obejrzeć mostek. Po to go zbudowałem, żeby go teraz obejrzeć, co nie, Alex?
No, ale bardzo ładnie wyszedł.
Nawet tak. Powiem Ci, że jestem zadowolony i to bardzo. Chodź, kotek, pójdzie z nami, będziesz siedział teraz tam, przy mostku. Wow! Kotek, uważaj, dziura! Przeskoczysz? Lepiej obejdź, masz rację. E, idziemy dalej i dochodzimy. Po pierwsze, ścieżka jest tutaj. Musimy coś, Alex, jeszcze z tym zrobić, żeby ona była wyraźna, bo na razie tylko widać bruk w ziemi.
Jakbyś, jakby creeper ci wybuchł.
Aha. Tak jest. Kotek, chodź, będziesz siedział tutaj w tej łączce. Tutaj, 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 tutaj. To jeszcze dopracujemy. No, ale nie, mógłbyś tu wejść dalej? Zaproś go tu jakoś. Czemu on nie chce iść?
Kici, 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 kici.
On, one się boją mchu? Co ty kota wołasz?
Kici, kici, kici.
O, jesteś, jesteś.
Mówiłem, że kici, kici, kici zadziała.
Siedź! Jest! Idealnie się usadził, patrz.
Widzisz, kici, kici, kici zadziałało.
Chcemy... Zadziałało.
On może zabić papugę.
Chcemy, ale dlatego jest daleko od niej. Chcemy zrobić takie przejście do innego świata. Tam będzie, znaczy tak, to jest mostek.
Boże święty, tato.
Idziemy teraz mostkiem.
Jest jakaś wielka...
Tu jest papuga.
Tato?
Cześć papuga.
Popa...
Nazwiemy ją jakoś innym razem. I idziemy powoli do jakiegoś wielkiego słupa.
To załatw przed siebie.
Ale najpierw przejdźmy sobie przez ten most. Tu się zatrzymajmy. No i tam jest nasza wielka budowa, czyli muzeum, yy, czy też wielka willa, czy też jeszcze coś innego. W każdym razie tu będzie inny świat. Tu będzie papugowo, kolorowo, dżunglowo i tak dalej. A tutaj jest górzyście. No i ten most ma nam tutaj łączyć te dwie e, sprawy ze sobą. Pójdziemy ten mostek teraz obejrzeć może z dołu. Bo czekamy na burzę, nie? Zanim burza będzie. Gdzie mamy elytrę? Aha, nie mamy elytry. Faktycznie, bo się uzbroiliśmy już na creepery.
W pasku.
Mostek z dołu prezentuje się tak. Chwila ciszy, bo je, ponieważ jest chwila podziwiania. Eee, budowałem go jakieś, ile z dwie godziny, nie? Eee, Alex w tym czasie był chory. Byłeś chory w tym czasie?
Tak. Znaczy w tym czasie nie, wtedy jeszcze nie byłem.
Znaczy, ale, ale dobrze by było, gdybyś był chory, bo wtedy ludzie cię żałują.
A dobra, to tak, to tak.
<laughs> I dostajesz pieniądze. No, byłeś chory, a ja budowałem mostek.
To byłem chory. Mhm.
To nie ma związku z tematem, ale mostek powstał. I w tym momencie wreszcie mamy już realne połączenie ze światem naszym, z pierwszą bazą tam gdzieś na górze.
To totalnie fatalną.
W ogóle nawet nie wiem, gdzie ona jest. Tak, no ale to były początki. I tutaj zrobimy sobie, mówię, przejście do naszego fajnego, egzotycznego świata. A tam to się powoli buduje, no z pół roku i się zbuduje. No dobra, i w tym momencie czekamy dosłownie na burzę. Nie mamy co specjalnie robić. Chcemy, aby y, pojawiły nam się pioruny. W zasadzie my będziemy je wykorzystywać, bo jak pewnie wszyscy wiedzą, jak przywalimy podczas burzy creeperowi z tego... Działa to w ogóle?
Ty, a wróci? Coś walnął. I o Jezu, wraca. Jak przywalimy mu z tego, to co się stanie? No, twoja kolej.
Changeling.
Nie wiem, co ty powiedziałeś.
Naładowanie.
<laughs> W każdym razie naładujemy go. Lecimy po yy, zombiaki, po cokolwiek tam znajdziemy i tworzymy główki. To jest nasz główny cel. A główki potem również będą mm, służyły nam do ozdoby tutaj oto tego terenu. Także, moi drodzy, na ten moment, mm, no co? Jak to się F pięć robiło? Tak jest. Na ten moment
Znikam.
znikamy i czekamy. Dobra, lecimy po creepery. Tar tarcze do tarcze, tarcze.
Dobra, ale tarcza. Gdzie jest tarcza?
Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Mamy.
Tak, zaczynamy. Mamy! Mamy burzę. Znaczy na pewno mamy burzę?
Dobra, szukaj creeperka.
Na pewno mamy burzę.
Na pewno mamy burzę. Celuj, celuj!
Skydysz!
Pięknie!
Mamy burzę!
Lecimy do jakiejś grupy ludzi.
Mamy burzę! Dobra, tutaj?
Czekaj, przyprowadź go tu, przyprowadź.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A gdzie on jest? To on nie widzi?
Tutaj, no.
Do creeperów podejdź. A on nie wysadzi creepera, czy nie? A zabijecie, czy nie?
E, no jeżeli będę trzymał tarczę, to nie.
Dawaj, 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 dawaj. Jest, wybucha! Mamy pierwszego! Zbieraj cokolwiek. Mamy to, mamy główkę, mamy główkę. Jest?
Dobra.
Wyrzuć śmieci, bo mamy mało miejsca z tego, co widzę.
Ano?
Wywal. Wiaderko też możesz wywalić. Śmieciuchy wywal. Dobra, już, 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 już.
Szybko! O cholera!
Uciekaj, bo wybuchnie. Nie w niego! No Alex, celuj!
Nie, skończyła się burza!
Nie gadaj, nie trafiłeś w niego.
Skończyła się burza.
Alex, traf creepera.
Skończyła się burza!
No to fest mi burza. Dobra, skoro skończyła się burza. Faktycznie skończyła się burza, ale jasno się zrobiło. Bij ich wszystkich teraz już. Dobra, to nie szkodzi, Alex. Zaraz znajdziemy drugą. Dobra, tutaj, tu, fajerwerka do góry, do góry i tam, tam, w tamtą, dobrze, bardzo dobrze.
Eee, fajerwerka.
I tam w tamtą jeszcze. Dobrze, tu będziesz, tu, tu, tu dobrze i tam w dół.
Tutaj, dobra.
No, no. Chyba burza, nie?
Tak.
Eee, ląduj. Ląduj, gdzie, gdzie ty lądujesz? Dobra. Zamień klatę, tarcza w ręce. Ale bo ci coś podejdzie od tyłu. Dobra. A gdzie jest creeper jakiś?
Dobra, to creeper, tam jest creeper, tam jest creeper.
Dobra, pająkownik.
Chodźcie zombie, chodźcie zombie.
No ale musisz ten mieć, trójząb. Dobra, tego nie ma. Dawaj creepera. Jest burza! Yy, tarcza, Alex. Widziałeś, Leon? Coś się stało? Wybuchaj! Jest, mamy troszeczkę? Mamy. Szukamy szkieleta, Alex, teraz. Dawaj następnego y, szkieleta, szybko, bo nam znowu... Co ja gadam? Następnego creepera? Pięknie! I dawaj do creepera. Nie, po co nam dwa?
No żeby w razie co?
Na dwa nam wybuchną? Ale nie ma szkieletów, patrz.
Jest tam.
No to chodź do szkieleta.
Chodź, szkielecie.
Nie szkielecie, tylko...
Patrz, bo jeden teraz sobie gdzieś pójdzie.
Ty patrz, strzela do nas.
Jeden sobie teraz gdzieś pójdzie.
No, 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 no. Ty, creeper szybciej, bo nas tutaj załatwi ten. Dawaj, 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 dawaj. O, dobra, dobra. Uwaga.
A nie zginął!
Ty, nie załatwił, dawaj drugiego, dawaj drugiego.
Nie zginął! Drugi idzie, drugi.
Dawaj, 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 on musi zginąć.
Panika, panika, panika! Czaszeczka! Jest!
Jest!
Czaszeczka! Bierz ją! Widziałeś, Leon? Mamy czaszeczkę. Przywitaj się, Leonku.
Tak, cześć.
Dawaj jeszcze jednego. Ale nałowimy teraz czaszek!
No. Jeden, chodź, jeden, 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 chodź.
Czekaj, na spokojnie, tam masz szkieleta znowu.
Tam, tam jest jeden.
A da się creepera uzyskać główkę?
Nie, nie da się uzyskać.
Czemu? Da się chyba.
Nie da, nie da się.
Da się, ja widziałem kogoś.
Jestem sto procent pewien.
Spróbuj na creepera, na creepera.
sto procent się pewien.
Spróbuj, spróbuj.
Nie, nie da się.
Proszę cię, spróbuj. Najwyżej zmarnujemy.
A może się da?
No mówię, najwyżej.
E, da się chyba. Co ja gadam?
No mówię, ale musisz do niego podejść. Musi, muszą oba być koło siebie.
Nie!
Nie są koło siebie. Dobra, dobra, są koło siebie. Jezu, dwa wybuchną.
Adzia! Mamy!
Jest główka creepera!
Jest główka creepera.
Mówiłem ci to!
Faktycznie, nie widziałem szczerze.
Ale jakaś nowa receptura. Nieważne, dawaj creepera.
A pająka?
Pająki się na pewno nie da, bo są za małe, wiesz?
Nie, nie ma, na pewno.
Dziadostwo będzie nam się kręciło. Uważaj. Uciekaj, bo creeper się odpali. A ten ze zbroją na pewno nie warto do niego iść.
Czemu?
No bo nie zabijesz go, musiał...
E, tarcza mi zginęła!
To nic.
Dobra, jolo.
Jak to nie ma tarczy? Zginiemy. Udało się?
Tak.
Ale jaką dziurę wywalił.
No bo teraz nie ma tarczy, to dziury będzie wywalał.
Masakra. Ale dziurę wywalił?
Nie ma creeperów.
No ale to wejście to jest konkretne wejście.
Creeper!
I jeszcze Alex T.
Nie trafiłem, cholera. Gdzie ona jest?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Tutaj jest. Uważaj. I dawaj szkieleta jakiegoś. Jeszcze szkielet, jeszcze szkielet.
Uff. Nie no, tylko zombie są.
Aha, no tak.
Wiesz, będę korzystał póki jest.
Korzystaj póki jest. Znaczy nie wiem, czy to mówić. Uwaga. Uciekaj! Nie, bo nie wybuchnie. Wybuchło. Mamy czaszeczkę? Mamy.
Mamy.
Tam masz kupę szkieletów, co ty gadasz? Jedz.
Ale jeszcze musi być creeper.
A co się stało z tarczą? To ona tak szybko poszła do piachu?
No mówię ci!
Coś, coś się stało. A jeszcze te dziady.
Fantomy, cholera!
Dobra, trudno, bo no nie spaliśmy. Żeby burza była, nie? Dawaj, dziady. O Boże, co im się stało? Widziałeś to? Dwóch załatwiłeś chyba naraz.
Nie, nadal są.
No, są, są, są jeszcze. Ale creepery przeskoczyły.
Szkielety się...
Przeleć się gór... Aha, bo nie masz tego znowu. Po co walisz w nie tym? Przejdź się kawałek tam. Właśnie tam, gdzie biegniesz. Leć tam, leć. Leć póki burza jest.
Nie.
Leć, mówię ci. Jeszcze do góry, do góry leć. Gdzie na dół lecisz? No po co na dół?
No bo...
No i co żeś zrobił? Wracaj, bo one się wtedy zrespią, nie?
Poczekaj, bo za chwilę... Ale jak za... Nie rozumiesz.
A, latające dziadostwo. Ty szkielet do nas wali. Pil...
Jest creeper!
Gdzie masz creepera? Pilnuj tego, jedzenia tylko. Jest, mamy go. Do szkieletów, do szkieletów.
Dobra.
Czy ja mówię za szybko, Alex, czy mówię za wolno, Alex?
Mówisz za szybko.
Bardzo dobrze, tak chciałem. Idzie, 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 idzie.
O nie!
Niech będzie jeden, niech będzie jeden. Ale do, do szkieleta. Dobrze, chodź tu, chodź tu, creeperek. Odpal go. I uciekaj.
O, cholera! Nie, nie odpalił się!
Ale on nie odpalił. Co ty zrobiłeś?
Nie odpalił się!
Co ty zrobiłeś?
Nie odpalił się!
Biją się teraz, głupki jedne.
Nie! Nie bijcie się!
Odpal go. O, dobrze. Mamy czaszeczkę, mamy czaszeczkę.
O cholera, ile serduszek! Nie mamy.
A co się stało?
Nie wiem.
No dobra, to może być.
Mamy zombiego, cholera!
Też dobrze.
Zombie podlazł.
<laughs> Chyba dlatego mamy zombiego. To on nie bije. Ty, a może jest tak, że jest jedna czaszka na raz?
Tak, też mi się tak wydaje, wiesz?
Aha, dlatego. To dawaj do szkieleta teraz. Jest w dołku, nam nie ucieknie nam.
No chodź.
No właśnie już uciekł.
Fantom do mnie leci, no!
Nie szkodzi, nie przejmuj się fantomem.
Fantom do mnie leci!
Nie tam! Tam nikogo nie ma!
<laughs> Ale on nie wybuchł!
To dobrze, dobrze. No, no, kiel, kielet! Tylko nie kielet, szkielet!
Jest i bam! jeden, dwa, trzy, cztery, dziesięć, siedemnaście.
Szkielet, szkielet belet.
Co ja powiedziałem? Kielet. <laughs> Spinam się, no co? Albo chrypasz.
Nic, to nic.
<clears throat> Na, na spokojnie, jeszcze burza trwa, ale to jest jedna z dłuższych burz.
No nie, to takie burzy normalnie trwają.
Alex, mamy mnóstwo czaszeczek. O to chodziło!
Wiedźma. No nie no, wiedźmy.
A, a, wie, a wiedźmę, czekaj, nie zostawi.
Wiedźma!
A ona nie rzuci czaszki?
Nie ma, nie ma. Nie, przecież to jest czaszka tak samo jak wieśniaka, nie rzuci.
Aha, a nie byłaby czaszka z kapturem?
Nie.
Czy z czapką? Z tiarą przydziału?
Nie jesteśmy... Nie jesteśmy na Twilight Forest.
Co to jest Twilight Forest?
No pamiętasz, tam wypadała tak, takie troszeczkę licza.
A, te, ja pamiętam, pamiętam, pamiętam. Ale to trzeba chyba moda jakiegoś mieć. Ale szukaj, no weź, że zgasz to!
Tak, no Twi- Twilight Forest.
Alex!
No przecież chcesz...
Nie chcemy tego na wizji, bo to...
Chcę odlecieć, nie?
A po jakiego ciula miałeś... Co ty robisz?
No żeby znaleźć creepery.
No i wracaj teraz. No burza się skończy, wracaj. Leon, powiedz mu coś.
No.
Ale żeś zrobił. Już nie ma burzy, widzisz?
Jest.
Aj, zwracam honor. Ile tych szkieletów, yy, nie szkieletów, tylko creeperów widzisz? Bo ja żadnego.
Zero.
No to leć dalej, no to, ale czemu ty nie lecisz? Ale ty musisz odlecieć kawałek, no jak ty sobie to wyobrażasz?
Zgiń.
<laughs> Żgiń? A jak kielet to źle?
<laughs>
<laughs> Żgiń.
No wiesz, no. O, creeper.
Wiem, wiem. Nie, tu w lesie nie może.
Czemu?
Jezu, Jezu, ile creeperów.
Trzy creepery!
To może czaszeczki creepera będą, dawaj. Jednego tylko odpal. Ale Alex, bo on wybuchnie za... Chyba nie ma burzy już.
<laughs> Nie no! Nie ma burzy, no. No, nie ma burzy.
Zobaczymy, że nie ma burzy. Dobra. Fajerwerka i do łóżeczka, Alex. Łóżeczko jest przy fontannie. A właśnie, bo w międzyczasie czekając na burzę, no budowaliśmy różne rzeczy. I na przykład jest to fontanna. Tam omijaj prosto. Zobacz, czy to żadnych wrogów nie ma.
No, nie ma. O Jezus ma...
Żadnych enemies tu nie ma.
Jezus Maria, apokalipsa zombie!
Masakra, jeszcze ten malutki dziad.
<laughs> Apokalipsa zombie!
Te małe są najgorsze. Dawaj miecza, miecza dawaj. Znaczy mieczem dawaj.
Nie, bo tu już trzeba będzie założyć coś, wiesz?
O kurczę, małego weź, bo on nas zje, przecież stopy nam pozjada, no. <laughs> Widziałeś? No patrz tam dzidziak mi!
Nie!
Co ty robisz?
Czemu ich tu jest tak dużo?
Burza jest dalej, Alex.
Jest burza?
No burza jest. Co, co, co?
Jak? Poczekaj.
No widziałem przecież burzę, daś. Patrz.
Czemu teraz jest nagle burza?
Nie wiem, burza jest, zmieniaj, uciekaj stąd. Wracaj na pole ba walki. Na pole walki.
Dobra.
Neptun, albo Uran, nie, Uran.
Szybko, szybko. Nie ma creeper. Jest creeper.
Po, Alex po burzy. Przestał padać. U, oczekaj, oczekaj, uciekaj!
Nie!
Dobra, nieważne.
<laughs> Uciekaj!
<laughs> Wracaj do tych zombiaków, obijaj ich. Boże, co my gadamy teraz?
O nie. O nie.
Alex, nie ma już burzy, bo już nie ma deszczu.
Gin!
Co ty mu robisz? No to z miecza go, nie z kilofa. To cegłą go rzucisz? Leonkon go będzie cegłą rzucał.
Ła.
<laughs> Spadłeś na, spadłeś na kolano.
Ła! Bardzo dużo...
I co? Jesteśmy ranni teraz?
Nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie! Zostawcie mnie!
Alex, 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 bo zginiesz. Czy nie zginiesz?
Nie ginę.
A tam jeszcze dwa są. To czekaj do dnia. O właśnie, już się palą. Już nie rzucaj.
Trafiłem!
Ale już się zaraz jarają. Nie rzucaj w nich, wracaj do tego łóżeczka. Zobacz, czy tam jeszcze jakieś są...
Na pewno.
Wiesz co, a może zwolnijmy tempo mówienia, bo już nie trzeba się stresować.
<laughs> Tak. Tak.
Dobra. Weź mi ten ekwipunek, zaraz zobaczymy. No.
Dobra, no.
O to mi chodziło.
Nie.
Weź mi ten ekwipunek, bo ładny widok dajmy.
<laughs> Okej, no.
A ładnym widokiem będzie mostek.
Nie.
Idź na mostek.
I ta fon- niedokończona fontanna.
<laughs> Fontannę robiłyś, robiłyśmy. A tfu, robiliśmy. Pomyliłem się. Dobra, zatrzymaj się.
Dobiłem.
Patrz się w słońce. A nie, to słońce jest? No tak. Dawaj, otwieraj ekwipunek. Ile mamy czego?
Tada!
Liczymy. Jeden, jeden creeper, fajnie.
Pięć zombie.
Pięć zombich, jeden creeper, dwa szkielety.
Dwa szkielety i jeden creeper.
Zarąbiście. Alex?
P p nie, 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 nie.
Co? A, bo jeszcze mamy jednego zombiego z poprzedniego razu.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm. Leonku, widziałeś, ile naczes- naczesaliśmy tych czaszeczek? Podczas dwóch burz. I powiem ci, Alex, ja mam dosyć burzy.
Nie, ja nie.
<laughs> Ale już nie ma.
Hmm.
No gdzie ty idziesz? W ogóle w którą stronę ty leziesz?
Nie wiem, dawno nie grałem.
No to, bo ty w ogóle tu nie wchodzisz, tylko ja buduję.
A chodźmy tam do tunelu.
Nie, zaraz pójdziemy. Zaraz pójdziemy do tunelu. Dobra, tu jest jeszcze jedna. I pokaż naszą kryjówkę, gdzie żeśmy czekali. Coś ty zrobił? Zamurowałeś to?
Jest dobrze.
A jak ty wyszedłeś stamtąd? Zdążyłeś to zamurować?
<laughs> Tak.
Dobra. Alex oraz kochani widzowie, żegnamy się z wami.
B!
Cel osiągnięty. Jeszcze raz zrób kozę.
B!
<laughs> Piąteczka. Cześć.
Cześć!